To jest Espresso z Układem Sił. Eugeniusz Romer, zapraszam. Węgry będą współpracować z Chinami na polu bezpieczeństwa. Minister spraw wewnętrznych Węgier i minister bezpieczeństwa publicznego Chin podpisali stosowne dokumenty, informuje chińska agencja Xinhua.
To jest związane z dużymi inwestycjami planowanymi chińskimi na terenie Węgier. Tam już nie tylko jedną, tylko kilka różnej miary fabryk akumulatorów do samochodów elektrycznych chodzi. No i mówi się coraz głośniej o fabryce, czy raczej montażowni pierwszej w Europie samochodów chińskich elektrycznych firmy B Y D.
Komentuje sinolog profesor Bogdan Góralczyk. Dzięki temu Chinom łatwiej będzie sprzedawać tego typu pojazdy na rynku europejskim. Chiński minister Wang Xiaohong spotkał się z premierem Węgier Viktorem Orbanem w miniony piątek. Spotkanie dotyczyło pogłębienia wzajemnych relacji, w tym gospodarczych.
I jeśli są tak duże inwestycje rzędu miliardów euro, no to chodzi o zabezpieczenia bezpieczeństwa. Czy coś jeszcze? Tego oczywiście nie wiemy, bo ze zrozumiałych względów jest to utajnione. No w każdym razie wyraźnie widać, że Viktor Orban coraz bardziej liczy się z tym, że jest wyizolowany w świecie zachodnim, zarówno wewnątrz Unii Europejskiej, gdzie ma kłopoty, bo nie otrzymuje odpowiednika naszego K P O, jak i w NATO.
Na Węgrzech już teraz znajduje się największa poza Chinami baza logistyczna i wytwórcza Huawei Technologies, mimo ostrzeżeń Komisji Europejskiej, że gigant telekomunikacyjny może stanowić zagrożenie dla europejskiego bezpieczeństwa.
Ja przewiduję, a nawet jestem pewien, że Viktor Orban będzie nadal próbował rozsadzać Unię Europejską, co robi już od dekady, od wewnątrz. Natomiast jeśli chodzi o NATO, będzie tutaj zdecydowanie bardziej układny, bardziej dyplomatyczny, no bo weźmy pod uwagę chociażby to, że nawet Turcja, z którą Orban się bardzo też wiąże, jest członkiem tego sojuszu. W tym sensie co innego gra z Amerykanami, a co innego gra europejska. To są dwa odmienne fronty.
Węgry wciąż nie wyraziły zgody na wstąpienie Szwecji do NATO, kilkukrotnie też sprzeciwiały się bądź utrudniały wypracowanie przez Unię Europejską wspólnego stanowiska w sprawie łamania praw człowieka w Chinach. To było Espresso z Układem Sił. Zapraszamy również do słuchania i oglądania naszych dłuższych form na YouTube i w Spotify oraz czytania analiz i artykułów na w w w kropka układ sil kropka p l i w papierowej wersji magazynu.